Rozpoczyna się, bądź nie wiem, bądź, bądź zaproponowaliście coś nowego, coś nowego dla bialskiej młodzieży.
Fundacja Moja Dominikana zwróciła się do nas z prośbą. Ja z tą fundacją jeszcze nie współpracowałem, ale być może, że to jest taki początek dobrej współpracy. Zwróciła się do nas, do Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego, z prośbą o pomoc w realizacji programu Szkoła pod palmami. Pomoc nasza miałaby polegać, i właśnie dzisiaj będziemy to realizować, na szkoleniu z, z bezpieczeństwa ruchu drogowego. Więc pierwsza pomoc przy wypadkach i potem wszystkie sprawy, sprawy związane z szeroko pojętym bezpieczeństwem na drodze. My ze swojej strony zapewniliśmy pana, który przeprowadzi szkolenie z pierwszej pomocy, a jeden z naszych egzaminatorów potem będzie mówił o bezpiecznym poruszaniu się na drodze. Młodzież, która uczestniczy w tym szkoleniu, wiem, że to jest tylko taki jeden panel, potem będzie miała różne inne i w różnych innych miejscach. WORD jest takim jakby jednym ogniwem, nie jedynym, jednym z wielu tych ogniw. No cóż, wszystko, co jest związane z bezpieczeństwem ruchu drogowego, jest oczywiście w zakresie naszego działania, to po pierwsze, a po drugie, tak po ludzku nas też interesuje, bo jeśli możemy być bezpieczniejsi na drodze, no to to jest właśnie to, o co nam chodzi i w takie akcje chętnie się wpisujemy.
To, do czego możemy namawiać tylko i wyłącznie i nauczycieli, i uczniów, i osoby, które będą chciały z takich szkoleń skorzystać, to że bardzo często, właściwie zawsze, ta informacja o tych darmowych szkoleniach, o takim, takiej pomocy tutaj w Wordu na, dostępne są na stronie internetowej samego, samej instytucji, więc warto z takich pomysłów korzystać.
No warto, warto, szkoły korzystają, właściwie nagminnie korzystają. Już teraz nie tylko powiatu bialskiego i radzyńskiego, ale również powiatu łukowskiego. Tych takich różnych akcji związanych z bezpieczeństwem ruchu drogowego w ubiegłym roku było bardzo dużo. Właściwie przedszkola, szkoły podstawowe, szkoły potem gimnazjalne korzystają coraz chętniej.
I pierwszy obwój to jest ten, który mi to wszystko umocuje. Na tej zasadzie. I teraz zobaczcie, to już się trzyma i zjeżdżam pod piętę i na podudzie. I to tak na dobrą sprawę wystarczy w ten sposób. I użyliśmy co? Kawałek papieru i bandaż elastyczny. A teraz koleżanka niech sama powie. Gdyby był uraz w stawie skokowym, byłoby co? Fajnie?
No nie.
W sensie na pewno unieruchomione, tak?
Mhm.